Jurata, Jurata, inwestycja na lata mówią. Jurata powstała w 1928 roku, a tak naprawdę pierwszy sezon letni zaczął się w 1931 roku. Początkowo funkcjonowała pod nazwą spółki akcyjnej Lasmet i tutaj przedsiębiorcy mieli pomysł na to, żeby zrobić w przedwojennej Polsce kurort, jakiego jeszcze nie było, najnowocześniejszy kurort w Polsce. Bogaci ludzie wyjeżdżali na wywczasy nad Morze Śródziemne, no i w tym momencie była potrzeba zbudowania nowego kurortu. W tym celu zawiązano spółkę akcyjną. Wynikała ona nie tylko z zauroczenia do pięknego miejsca, do polskiego morza, ale miała być również lokatą kapitału. Żeby zrealizować ten cel, wyemitowano w 1930 roku akcje Juraty. Była to emisja miliona złotych na początek. Okazała się wspaniałą inwestycją, bo w 1934 roku powtórzano tę emisję, była to druga emisja następnego miliona akcji i w 1931 roku zaczęto sprzedawać pierwsze domy letniskowe.
Dziś po przyjęciu Juraty ufundowało puchary dla zawodników mistrzów kultury, pani Małgorzatę Abramowicz. No i oczywiście to, co najważniejsze, czyli realizuje Dni Juraty.
Zbliżają się powoli, powoli.
Takiego kierownika klientu.
Dbamy o tradycję Juraty, między innymi celem towarzystwa jest też dbanie o tą tradycję, no i robimy wszystko, żeby przypomnieć chociażby we fragmencie tą dawną, dawną świetność Juraty.
Jurata obchodzi w tym roku swoje 80-lecie. Zgromadziliśmy się właśnie z tej okazji, aby świętować ten jubileusz. Dwa słowa o tym, jak powstała Jurata. Ten pierwszy polski nadmorski kurort. Proszę Państwa, otóż 6 marca 1923 roku, a więc u zarania II Rzeczpospolitej, Towarzystwo Lasmet wydzierżawiło 182 hektary ziemi na Półwyspie Helskim pomiędzy Jastarnią a Helem. 7 lat później to towarzystwo przekazało swoje prawa spółce akcyjnej, powołanej wówczas spółce akcyjnej Jurata Uzdrowisko na Półwyspie Helu. I spółka ta z kolei na 150 hektarach przystąpiła do budowy nowoczesnego uzdrowiska. Jurata po wojnie zachowała swój charakter letniska. Co więcej, zaczęła się rozwijać w latach 60., 70., do roku 75. Wybudowano tu wiele ośrodków wypoczynkowych, ośrodków zakładowych, resortowych, związkowych. Wiele z nich nadal istnieje. Część została zmodernizowana, przekształcona w hotele. Już przed wojną istniało w Juracie drewniane molo. W okresie Polski Ludowej zastąpiono je nowym pomostem żelbetowym z drewnianym pokładem o długości ponad 300 metrów, tym u nasady którego się w tej chwili znajdujemy. Proszę Państwa, na 80. urodziny Juraty składam życzenia zachowania wyjątkowego charakteru tego miejsca. Życzę tego mieszkańcom Juraty, przybywającym tu gościom. Dziękuję wszystkim Państwu za to, że nas odwiedzacie. Życzę dzisiaj miłego wieczoru, zabawy do białego rana oraz jak najczęstszych przyjazdów na wczasy właśnie tutaj nad Polskie Morze do Juraty.
Dziękujemy bardzo. Brawa dla pana burmistrza.
Proszę Państwa, pani Lidia Okrój razem z panem Kazimierzem goszczą Państwa przed tak pięknym, cudownym obiektem, który był wybudowany w latach 30. Dzisiaj jest odsłonięcie tablicy i pierwsza taka informacja oficjalna, że hotel Lido będzie powoli wracał do lat 30., do stylu Art Deco i będzie takim przepięknym miejscem, do którego Państwo z historią, sentymentem będziecie chcieli wracać.
Otworzył się hotel Lido, na ówczesne czasy bardzo nowoczesny, bo miał bezpośrednie połączenie telefoniczne z Paryżem, Londynem, Berlinem, nowoczesna, ciepła, zimna woda w łazienkach, czyli na te czasy był to bardzo, bardzo luksusowy hotel. Jeżeli mówimy o Juracie przedwojennej, no to w zasadzie byli tutaj wszyscy, tak? Zaczynając od przedsiębiorców, arystokracji, świata kultury, sztuki. No, trzeba powiedzieć, że letnią siedzibę miał tutaj prezydent Rzeczpospolitej Polskiej przedwojennej i w 1937 roku był tutaj Ignacy Mościcki, prezydent Polski. No, na ówczesne czasy skromną miał tą posiadłość, bo ona wynosiła tylko 140 metrów kwadratowych, była to willa Muszelka. No, obecnie siedziba obecnego prezydenta to już jest 200 hektarów, czyli no, 2 miliony metrów kwadratowych powierzchni.
Należę do Towarzystwa Przyjaciół Juraty i naszym zadaniem było między innymi dbanie o harmonijny rozwój urbanistyczny Juraty, bo przed wojną było to bardzo wszystko uporządkowane, łącznie z zazieleniem działki, to znaczy nie można było więcej jak 10% obcych nasadzeń postawić, Jurata miała mieć charakter leśny. No i niestety w tej chwili to się zmieniło, ale zmieniło się też na tyle gorzej, że w okresie tym międzywojennym te domki miały jakąś swoją styl zabudowy, wielkość działek była określona i przede wszystkim były to domki letniskowe i pensjonaty, hotele. W tej chwili te wszystkie małe domki dobre zostają niestety zamieniane na apartamentowce, a to nie służy rozwojowi Juraty, gminy Jastarnia.
Dobry wieczór Państwu. Witam serdecznie w ten niecodzienny wieczór. Witam serdecznie z okazji 80-lecia Juraty.
Świat nasz wyglądał jaśniej kiedyś za dawnych dni, gdy się wierzyło w baśnie, gdy się wierzyło w sny.
Jakież rozkoszne dreszcze bajki budziły w nas.
Wróćmy w tę przeszłość jeszcze raz. Powróćmy jak za dawnych lat, zaczarowany bajek świat. Miłością swoją w piękną baśń me życie zmień. Za siódmym morzem za nas dom znajdziemy czarodziejski ląd. I szczęście da nam każda noc i każdy dzień. I w bajce to nie będzie cud, że księcia los kopciuszkiem splótł,
że nagle jakiś dobry duch obudził miłość w sercach dwóch.
Powróćmy jak za dawnych lat, zaczarowany bajek świat. I w życiu może zdarzyć się cudowna baśń. I w bajce to nie będzie cud, że księcia los kopciuszkiem splótł,
że nagle jakiś dobry duch obudził miłość w sercach dwóch.
To wróćmy jak za dawnych lat, w zaczarowany bajek świat. I w życiu może zdarzyć się cudowna baśń. Des yeux qui font va-et-vient, un rire qui se perd sur sa bouche. Voilà le portrait sans retouche de J'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, je jure toute la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat.